A więc mówisz, że chciałbyś odcinek w kolorze? Proszę bardzo. I miłego oglądania. Nasz kolejny odcinek absurdów zaczynamy w miejscu, w którym ostatnio żeśmy skończyli. A mianowicie Minerwa ukarała naszych uczniów.
Szkoda, że nie stosuje się już dawnych kar. Na przykład wieszania delikwenta za ręce pod sufitem w lochach. Ale mi brakuje tych wrzasków.
Powiem wam szczerze, że świetnych pracowników zatrudnia szkoła. Dozorca, który chętnie wspomina, jak to lubił znęcać się nad uczniami. Czy tylko ja uważam, że w tej szkole coś jest grubo nie tak? Wiadomo, Hogwart! Najlepsza szkoła magii przecież.
Hagrid już się dzisiaj wami zajmie. Ma drobną partaninkę do wykonania w zakazanym lesie.
Tak jest, dokładnie, tą karą jest wysłanie uczniów do zakazanego lasu. Tak, dokładnie, do tego samego lasu, do którego uczniom wchodzić nie wolno. No dobra, ale co ja tam wiem? Nie jestem ani nauczycielem, ani dyrektorem, ani żadnym ministrem, więc co ja się będę wypowiadał? Sprawdźmy, co sam Albus Dumbledore o tym mówił.
Pierwszoroczni niech wiedzą, że do lasu wstęp jest absolutnie niedozwolony.
A więc mówisz, że wstęp do lasu jest absolutnie niedozwolony. I właśnie dlatego wysłaliście do lasu czworo uczniów, prawda? Widzisz tu gdzieś hipokryzję? Nie, no skąd?
Oj, człowieku, weźże się wreszcie do kupy. W końcu idziecie do zakazanego lasu. Lepiej mieć otwarte oczy.
Do lasu? Sądziłem, że to żart.
Shrek, stary, mógłbyś?
Tak? To wiesz co? Źle myślałeś.
Dzięki, stary.
Nigdzie nie idę. Uczniom tam nie wolno.
Wiesz co, oni to raczej mają gdzieś.
A zresztą wilkołaki.
Żeby to tylko były wilkołaki.
Przyjrzyjmy się zatem, co dokładnie żyje w tym lesie. Centaury, czyli pół ludzie, pół konie. Akromantule, czyli ogromne pająki posługujące się ludzką mową. Jednorożce, konie z rogiem na czole mające ogromną moc magiczną. Testrale, czyli magiczne stworzenia widoczne tylko dla czarodziejów, którzy widzieli śmierć innej osoby. Hipogryfy, czyli połączenia konia z orłem. Nieśmiałki, czyli małe stworzenia pilnujące drzew. Sklątki tylnowybuchowe, niebezpieczne magiczne stworzenia, no krzyżówka mantikory i kraba ognistego. Inteligentne wilki i na koniec, no już wspomniane, wilkołaki.
A więc jaki jest tego wniosek? Ano taki, że szkoła naraziła uczniów jedynie na stratowanie, wypatroszenie, zagryzienie, rozszarpanie, poparzenie i zjedzenie.
Hagrid, co to jest?
To krew jednorożca. Znalazłem tu niedawno zakatrupionego. Tak. To nasza robota.
No nie, Hagrid, zabiliście jednorożca?
Odnaleźć biedaka.
A, teraz to co innego.
Ron, Hermiona, wy za mną.
Jasne.
A Harry idzie z Malfoyem.
Nie no pewnie, Hagrid. Nie żeby ci dali tych uczniów pod opiekę, a ty sobie rozdzielasz to na dwie grupy. Bo uczniowie, w razie gdyby ich coś zaatakowało, na pewno sobie poradzą. I chyba wszyscy wiemy, jak to się skończyło.
Potrzebny nam profesor Dumbledore.
Wyjechał do Londynu.
Biega kilku uczniów, kompletnie zziajanych i proszą cię o konieczną rozmowę z dyrektorem. A ty kompletnie nie jesteś zainteresowana, tylko im oznajmiasz, że dyrektor sobie wyjechał.
Wyjechał? Ale to okropnie ważne. Chodzi o kamień filozoficzny.
No, to teraz po takiej informacji każdy normalny by się zainteresował, skąd trójka uczniów wie o czymś, o czym w ogóle nie powinni mieć pojęcia. I dlaczego twierdzą, że wiedzą, że ktoś chce go ukraść.
Skąd wiesz?
Wiem, że ktoś chce go ukraść.
Nie mam pojęcia, skąd o nim wiecie.
Minewro, oj Minewro, no bo przecież to jest taka tajemnica, że nawet centaur z lasu doskonale wie, co w tej szkole trzymacie.
Czy wiesz, co w tej chwili jest ukryte w waszej szkole, Potter?
Kamień filozoficzny.
A teraz proszę wrócić do siebie.
I tyle. Po prostu odesłała ich do siebie. Jest opiekunem domu, nie ma dyrektora. Uczniowie, z tego co mówią, mają poważne informacje, które nie tyle co mogą stanowić o bezpieczeństwie Hogwartu, ale mogą stanowić o bezpieczeństwie całego świata czarodziejów. Ale ty masz to kompletnie gdzieś i kompletnie cię to nie interesuje. Logiczne, prawda? Nie, nieprawda!
No i co teraz?
Pójdziemy do klapy. W nocy.
Jak powiedzieli, tak też zrobili.
Chrapie. Znaczy Snape tu już był.
Czyli chcecie mi powiedzieć, że praktycznie przez cały rok najpotężniejszy czarownik na świecie próbował dowiedzieć się, jak obejść tego psa. No pewnie, bo nie mógł go normalnie po prostu najzwyczajniej w świecie zabić. Ja rozumiem, że był osłabiony. No ale ten profesorek, na którym pasożytował Voldemort, chyba też zna odpowiednie zaklęcie. Jedno by wystarczyło, by trójgłowy pies nie był już problemem. I na litość boską, jak on tą wielką harfę tam w ogóle wtaszczył?
Zaczekajcie, aż dam wam znak. Jeśli coś pójdzie nie tak, to stąd uciekajcie.
Jesteś obok trzech wielkich głów psa. Klapa stoi otworem, ale nie. Ty nie skaczesz. Ty jeszcze znajdujesz chwilę czasu na dyskusję.
Spokojnie, słyszycie? To diabelskie sidła. Wyluzujcie się, bo jak nie, to szybciej was zabiję.
Hermiona i jej wspaniałe rady. No powiem wam szczerze, jestem o tym przekonany, że po takich słowach, po takich zapewnieniach każdy by wyluzował. Wiesz, że jak wyluzujesz, to cię diabelskie sidła puszczą, ale nie, ty nie mówisz, że cię puszczą. Zabiją szybciej. Ale halo, to po prostu zwykła przenośnia była.
Nigdy nie widziałam takich ptaków.
Bo to nie ptaki, tylko klucze.
No i mamy kolejne zadanie. Trzeba wsiąść na miotłę i złapać klucz. Pierwsze, co się rzuca w oczy, to to, że tam kompletnie wszystko jest tak, jakby tam nikogo nigdy nie było. Znamy scenę, gdzie Harry, łapiąc klucz, wlatuje do tego pokoju, a te wszystkie klucze naparzają w te drzwi za nim. Jak widać, Quirrell nie miał tego typu problemów.
To szachownica.
Mają rozegrać partię szachów, jest ich akurat trójka i akurat dziwnym trafem brakuje dwóch figur.
Harry, zajmiesz puste miejsce gońca. Hermiona, staniesz na polu wieży.
Ale to już oczywiście był zwykły przypadek. Dzięki za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach.